Cześć Wam wszystkim! Z tej strony znowu Szumidance, Studio Tańca, Piotr.
I Iwona.
Mam nadzieję, że ostatnio mieliście chwilę czasu, żeby poćwiczyć walca. Pokazywaliśmy Wam proste rzeczy, krok podstawowy w różnych kombinacjach. Myślę, że nie było trudno i udało Wam się coś powtórzyć i nawet wykonać. Dzisiaj przedstawimy Wam kolejne kroki w tym samym tańcu. Będą obroty pod ręką partnerki, jak również dodatkowa fajna figura. Ok, to więc zapraszamy. Także, tak więc na początek powtórka to, co było ostatnio, szybkie przypomnienie kroku podstawowego w różnych wersjach. A więc pamiętamy, w ramię partner zaczynał od nogi prawej po kwadracie. W tym się obracaliśmy na prawą stronę, były akcje w dół i do góry. Liczyliśmy do trzech, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Druga wersja była w pozycji na skos, obok siebie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Też się obracaliśmy. Partner mógł trzymać rękę z tyłu bądź na ręku partnerki. I wersja trzecia w trzymaniu shadow. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czyli w pozycji cienia obok siebie. Raz, dwa. A dzisiaj pokażemy Wam obroty pod ręką partnerki w kroku podstawowym. Najpierw w ramię spróbujmy. Zaczynamy bez zmian. Czyli do przodu idzie partner, nie obraca partnerki. Raz, dwa, trzy. Dopiero teraz. Raz, dwa, trzy. I ruszamy znowu za partnerką. Tu chwila przerwy. Do przodu nie. Teraz do tyłu. Trzy. I idziemy. To samo w obrocie. Raz, dwa. Idąc do tyłu, obracam partnerkę. W obrocie. Tak. Znowu do przodu nie. Idąc do tyłu, obracam. Uwaga, przypomnijmy, ruch jest tam, ale nie do przodu, tylko idę do tyłu i obracam, partnerka idzie za mną. I tak dalej. Proszę.
Teraz tak. Partnerka wytłumaczy, jak obraca obrót. W momencie, kiedy idzie za partnerem,
Idę od prawej nogi, obracając się, staję na lewą, dostawiam prawą i od razu lewa idzie do tyłu.
a ja wykonuję swoją drugą część kwadracika. I od razu za partnerką idę dalej. Partnerka nie ma czasu, żeby złączyć nogi, więc od razu wychodzi do tyłu. Proszę, w tą stronę. Idzie za mną partnerka i do tyłu. Dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ok? Teraz spróbujmy to samo zrobić w trzymaniu na skos. Czyli pamiętamy to trzymanie. Partnerka jest po skosie. Ja mam rękę z tyłu bądź na ręku partnerki. Patrzymy się do siebie. Po kwadracie było znowu raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Sytuacja ta sama, tylko wcześniej muszę poprowadzić partnerkę, czyli zdjąć, zdjąć tą rękę i poprowadzić w tą samą stronę. I dalej kontynuujemy. To samo w obrocie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Jeżeli nie chcę obracać, ręka z tyłu, wtedy dopiero i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pamiętać, że jak idę do tyłu, muszę złapać rękę. I teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mogę przejść z powrotem do ramy po obrocie. Raz, dwa, trzy i rama od razu, trzymanie zamknięte. I to samo. Tak. Mogę po obrocie przejść do trzymania znowu tego na skos. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Pokażesz pierwszą setę.
Teraz Wam pokażemy figurę następną o nazwie whisk. Pokażmy, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Dobrze, teraz nauczymy się kroków. Partner zaczyna od pierwszej części kroku podstawowego, czyli od prawej nogi. Raz i dwa do boku, trzy łączymy. Teraz wychodzi drugą nogą do przodu, czyli lewą, prawą do boku, dwa, zwraca się, trzy, podstawia nogę. Jesteśmy wyraźnie z ciężarem na nodze lewej. Prawa jest tylko podpórką. Ruszamy od nogi z przodu na raz. Raz, dwa, na trzy łączę i kończymy drugą częścią kroku podstawowego. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz od początku i prawa, lewa do boku dostawić. Teraz lewą do przodu, prawa do boku, zwracamy się, podstawiamy. Od prawej ruszamy. Raz, dwa, trzy. I druga część kroku podstawowego, lewa do tyłu dostawić. Teraz szybciej to samo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ok. Teraz partnerka. Proszę.
I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zwrot.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zwrot od lewej. Za partnerem od prawej. Ok, w parze spróbujmy. Ja zaczynam prawą, partnerka lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy. Teraz idę lewą do przodu, partnerka prawą do tyłu. Raz. Zwracamy się. Widzimy? Ja jestem teraz na nodze lewej, partnerka na nodze prawej. Nogi z przodu ruszają na raz. Raz, dwa, trzy. I tutaj ja cofam się lewą w tył, partnerka idzie za mną prawą. Raz, dwa, trzy. To samo jeszcze raz. Może z tej strony. I raz, dwa, trzy. Raz, zwrot. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ok, spróbujmy bokiem. I raz, dwa, trzy. Raz, zwracamy się. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ok. Jak widzicie, moment, w którym jesteśmy w pozycji whisk, zaczynamy od dołu, przesuwamy nogę w dół, żeby była swingująca. Proszę, jeszcze raz spróbujmy z tej strony. A, jeżeli chodzi o prowadzenie, partner delikatnie tutaj partnerkę zwraca.
Za łopatkę. Czuję taką kontrę delikatną.
Tak, i tą ręką sobie pomagam drugą. I partnerka czuje, że ma zabrać nogę. Ok, proszę, spróbujmy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy.
Dobrze, a teraz połączmy sobie wszystkie rzeczy, co dzisiaj były. Czyli obroty partnerki pod ręką w dwóch wersjach plus pozycja whisk. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Obracamy partnerkę. Raz, dwa, trzy. Obok niej jesteśmy w pozycji na skos. I to samo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Łapiemy ramę znowu. I whisk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Obrót. Tak. Pozycja na skos. Obrót. Rama. I whisk. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Z muzyką spróbujmy. Kończymy na dziś. Mamy nadzieję, że nowe figury przypadły Wam do gustu i się spodobały. Piszcie, czy chcielibyście coś więcej, czy nie.
Nie przejmujcie się, jak za pierwszym razem Wam nie wychodzi.
Zawsze możecie cofnąć, przewinąć, zobaczyć jeszcze raz.
Ćwiczyć.
Ilość powtórzeń daje wynik.
Dokładnie. W następnych odcinkach chcielibyśmy Wam pokazać walca wiedeńskiego. Będzie ten trochę szybszy walc, kręcony. Będą też ciekawe rzeczy.
Będą też różne unoszenia w warunkach domowych oczywiście. Na kwarantannie co można zrobić.
Tak.
Także e, oglądajcie nas.
Zachęcamy Was do oglądania, bo pokażemy Wam kilka ciekawych unoszeń, które na pewno Wam się spodobają. Liczymy na Wasze suby i lajki. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.
Cześć!